W środę tuż przed godziną 14 doszło do wycieku gazu na stacji paliw przy Galerii Słonecznej. Na miejsce zostały skierowane służby, które zabezpieczyły teren.
Działania strażaków polegają na zabezpieczeniu rozprzestrzeniania się wycieku gazu propan-butan. Zabezpieczane są studzienki kanalizacyjne, rozstawione są kurtyny wodne, które mają na celu zapobieżenie rozprzestrzeniania się tego gazu na większą powierzchnię. Z racji tego, że ten gaz jest cięższy od powietrza, on się ścieli po poziomie terenu, żeby ograniczyć rozprzestrzenianie się tego gazu.
Nikt w zdarzeniu nie ucierpiał, jak podkreśla rzeczniczka, nie ma zagrożenia wybuchem.
Jest to strefa otwarta, więc tutaj nie ma kumulacji tego gazu, bo to nie mamy zamkniętej przestrzeni, więc myślę, że na tą chwilę nie ma takiego zagrożenia.
Część Galerii Słonecznej i sąsiadujących ze stacją budynków została ewakuowana. Służby zabezpieczyły również specjalną strefę. Ruch na ulicy Kelles-Krauza został wstrzymany.